Hejka, witam Was, Klaudia z tej strony. Dzisiaj szybkie, krótkie, ważne info w związku z spotkaniem Polonii grudniowym, które odbędzie się 4 grudnia w miejscowości Las Lajas o godzinie 12. Więc po pierwsze, gdzie znajduje się ta miejscówka? Jak wpiszecie sobie w Google Maps Las Lajas, to powinno Wam się to od razu znaleźć. Jest to taki park piknikowy na wysokości Parku Narodowego Teide. I można tam dojechać przez Chillo, tutaj z południowej strony, a z północnej strony to zależy, z której <laughs> strony zajeżdżacie. Wszystkie drogi tam generalnie doprowadzą prawdopodobnie przez Park Narodowy Teide. I teraz ważne info w związku z tym spotkaniem. Po pierwsze, chciałabym Was poinformować generalnie, że jest to dość wysoko położone miejsce. Będzie to około, nie wiem, 1500-1700 metrów nad poziomem morza. Także jest to na pewno ryzyko, że tak powiem, że będzie dużo zimniej niż tutaj na wybrzeżu. Także polecam Wam wziąć nawet kurtki, nie wiem, czy nie przesadzę, jak powiem, takie zimowe czy puchowe. Natomiast niektórzy z Was pewnie wiecie teraz, jak wjeżdżacie tam na wysokość Teide, jaka jest mniej więcej pogoda. Generalnie w tym lesie, w tym parku piknikowym może być trochę chłodniej, bo na tej wysokości zatrzymują się też chmury. Także polecam Wam wziąć na pewno kilka nawet warstw, tak na wszelki wypadek. I no, ponownie jest to miejsce piknikowe, czyli będzie tam barbecue, te miejsca grillowe, są ubikacje, jest duży bezpłatny parking i jest też duży plac zabaw. Także to jeśli chodzi o takie, że tak powiem, techniczne sprawy. My tam będziemy trochę wcześniej, żeby zająć miejsca. Miejmy nadzieję, że nam się tym razem uda, dlatego że poprzednim razem, jak wiecie, niektórzy z Was, co byliście, że było dość ciężko. Także to miejsce jest dość spore, jest dużo tych ławek, także jest duża szansa, że coś się znajdzie wolnego. Więc to jest taka pierwsza informacja. Kolejna bardzo dobra wiadomość to taka, że mamy w końcu świętego Mikołaja. <laughs> Czyli mamy ochotnika, który zgłosił się i z chęcią przebierze się za Mikołaja. I w ten dzień postaramy się, żeby tak było właśnie wesoło dla dzieci, taka atrakcja, żeby ten Mikołaj rozdawał dzieciom jakieś tam cukierki, czy jakieś lizaki i tak dalej, takie małe upominki, bo jak wiecie, no 6 grudnia są Mikołajki, no i tutaj się tego nie obchodzi, w Polsce niektórzy obchodzą, niektórzy nie, ale my stwierdziliśmy, że w sumie jest to taka fajna okazja generalnie podpiąć to spotkanie pod takie, można powiedzieć, świąteczne, tak? No bo w grudniu już później się nie będziemy spotykać, a w styczniu już dopiero 8 stycznia.
Także to będzie takie, można powiedzieć, świąteczne spotkanie i dzięki temu, że będziemy na takiej wysokości, gdzie będzie prawdopodobnie zimno, to trochę odczujemy, że jest to właśnie <laughs> zima i że jest to no, świąteczne spotkanie, że są to Mikołajki i będzie Mikołaj, może to tak trochę będzie bardziej pasowało, niż jakbyśmy to zrobili na przykład na plaży. <laughs> Ja tak przynajmniej myślę. Także będą niespodzianki z tym związane, Mikołaj będzie w stroju, tak się dogadaliśmy, że około do 2 godzin, być może krócej, zobaczymy, na ile będzie potrzeba. Natomiast taka informacja dla wszystkich rodziców, którzy wybierają się z dziećmi, że jeżeli byście chcieli na przykład, żeby Mikołaj wręczył dziecku prezent, no to możecie wziąć jakiś mały upominek i podpisać go imieniem i nazwiskiem i po prostu Mikołaj może wręczyć ten prezent. No nie wiem, co wy myślicie na ten temat, no ale fajnie by było, jakby każdy rodzic wtedy wziął coś dla swojego dziecka, żeby inne dzieci nie czuły się poszkodowane w razie gdyby ktoś tam no, nie dostał jakiegoś tam prezentu. Mimo wszystko, nawet jeżeli ktoś by nie dostał jakiegoś prezentu, no to my będziemy mieli te tam słodycze takie, tak, żeby każde dziecko dostało jakiś taki mini upominek. Poza tym jeszcze jedna taka bardzo ważna informacja, o której powinnam wspomnieć na samym początku, że padł pomysł zrobienia takiej inicjatywy, jaką jest swapping, czyli wymiana. Nie wiem, czy kiedykolwiek słyszeliście o czymś takim. Jest to dość popularne w Polsce, jest popularne w ogóle na świecie. O co tutaj chodzi? Generalnie wymiana to są takie inicjatywy, gdzie ludzie przynoszą rzeczy, których nie potrzebują i po prostu przekazują tym, którym się to przyda. Czyli ja tutaj wymyśliłam, że na tym spotkaniu można byłoby zrobić taką fajną wymianę między na przykład rodzicami i dziećmi, którzy mają dość sporo zabawek, którymi dzieci się już nie bawią i chętnie by oddali w jakieś inne dobre ręce, żeby ktoś inny się zaopiekował tymi zabawkami. A przy okazji wymienił się, jakby w sensie wziął jakąś inną zabawkę nawet od kogoś innego dla swojego dziecka, tak? Czyli to jest taka wymiana bezinteresowna, w sensie, że tutaj nie płacimy za te zabawki, tylko po prostu wymieniamy się, tak? I to nie chodzi o to, że ja przynoszę zabawki i wymieniam się na przykład z Gosią, która przyniesie też zabawki i tylko ja i Gosia się wymieniamy, tylko daję do jednej puli na stół wszystkie zabawki i po prostu rodzic, który uważa, że jakaś tam zabawka przyda się dla jego dziecka, to po prostu bierze, tak? Czyli taka po prostu bezinteresowna wymiana. I przy okazji takie, można powiedzieć, pozbycie się zbędnych zabawek z domu, że nie musimy ich wyrzucać na śmietnik, a ktoś inny może jeszcze z nich skorzystać, więc ja to tak nazwałam, oddam w dobre ręce <laughs> tą inicjatywę, dlatego że sama Sami generalnie mamy dość sporo zabawek po Kacperku, gdzie on już się nie bawi i są prawdopodobnie mniejsze dzieci niż Kacperek, które też by z chęcią przyjęły niektóre zabawki. A przy okazji też byśmy przyjęli z chęcią zabawki dla większych dzieci, a zwłaszcza książeczki, dlatego że są książeczki, z których już też wyrósł i które na przykład prawdopodobnie inne dzieci by się ucieszyły, a ja bym nie musiała za każdym razem prosić ludzi z Polski, żeby mi przywozili na przykład właśnie różne polskie książeczki. Także takimi książeczkami też moglibyśmy się powymieniać. Także to jest taki pomysł. Jakbyście byli chętni, to bardzo Was serdecznie zapraszam do tej inicjatywy. Fajnie byłoby właśnie gdzieś te zabawki wszystkie rozłożyć w jednym miejscu i żeby się podzielić, żeby rodzice generalnie wybrali, no bo dzieci mogą tam trochę się, mogą być po prostu jakieś konflikty, także fajnie było, jakby rodzice wybrali i mógłby nawet to później Mikołaj wręczyć dzieciom jako prezent. Ale nie wiem, czy to nie będzie za dużo komplikacji. <laughs> Natomiast dajcie znać, co myślicie o takim pomyśle. Jest to taki wstępny pomysł, dlatego że planujemy z Kasią, z którą tworzymy Cud na Teneryfie, stworzyć taki większy swapping, wymiany też dla dorosłych ubrań, różnych rzeczy, książek i tak dalej. Więc zobaczymy, jak to nam pójdzie na tym spotkaniu. Także dajcie znać, co myślicie. My na pewno coś tam przywieziemy. Jak ktoś będzie chciał po prostu wziąć zabawki, które tam gdzieś miał Kacperek, no to po prostu <laughs> z czystymi intencjami oddamy w prezencie świątecznym dla innego dziecka, które może się ucieszyć z takiego prezentu. Więc chyba z tych informacji organizacyjnych i tych wszystkich takich informacji dodatkowych myślę, że powiedziałam wszystko. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie do nas na priv czy w komentarzach. No i oczywiście przekażcie dalej, tak, żeby było dużo nas, <laughs> jak zwykle, i żeby jak najwięcej dzieci w ogóle skorzystało z tej okazji, że po pierwsze mogą spotkać się z innymi polskimi dziećmi, ale też, że będzie Mikołaj. <laughs> Także nie wiem, czy tutaj, no prawdopodobnie tutaj też będą gdzieś Mikołaje organizowane tutaj na Teneryfie, natomiast polskiego Mikołaja raczej nie będzie. Także no, to tyle. I jeszcze na koniec taka prośba do Was, jeżeli macie jakieś pomysły na spotkania Polonii, czy tematycznie, żeby coś tam na nich się działo, czy w jakimś konkretnie miejscu, żeby się ono odbyło, czy to jest południe, czy północ Teneryfy, no to my jesteśmy otwarci na Wasze pomysły, tak? Chciałabym, żeby to miejsce na pewno miało duży parking, żeby były toalety i żeby była jakaś przestrzeń dla dzieci. To są takie warunki, żeby te spotkania Polonii miały sens. Więc to by było na tyle. Pozdrawiam Was z parku, z placu zabaw w Adeje i do zobaczenia 4 grudnia o godzinie 12. Aha, jeszcze na koniec ważna informacja. Mikołaj będzie prawdopodobnie od godziny 13 do godziny 15, także postarajcie się w tym czasie być. Do zobaczenia.